In this village of the undead, this land of the zombies.
Cześć, witam was. Jest to już trzeci odcinek z Call of Duty dwa, który nagrywam zaraz po nagraniu e, tam poprzedniego po prostu, bo w tamtym odcinku nic ciekawego nie zrobiłem i może nawet ten odcinek widzicie bardzo prędko. Aha, to dobra. Mm. Widzę, że tu już nawalałem ostro. Nie, i tu będę był właśnie snajperem. Będę snajperem. Tu ja, powiadacie. Shiftem standardowo. O, lag, lag. Dobra, dostał. Wow, ale nos tu dużo. Ale jest akcja, widać już. Ta akcja jest epic po prostu. Wow, e, ja jednak wolę se z tego postrzelać. Wiecie? Ja se tam puda, puśćcie mnie, no, no. Maszynowe, what? E, te. W sensie. Tego nie rozwala. Mm. Na, najlepszym snajperem to rzech nie ma, nie? Jak coś. Enemy helicopters. Aha. W sumie moracja. Czyli idziemy tędy i bierzemy naszego skorpionika. Domkiem? Wow. Polisie. Ciekawe, jak to przez noktowizor wygląda. Ale jasno. Ty, jaśniutko. E, tam. Nie wiem, czy to jest trudne ta gra, czy to jest łatwo. Na razie idziemy na hardcore. O kurde. E, widać lagi, no wielkie dość zadawałem, to nie by da się cis od lufa im. Jak jakiś bot. I nie lamia w to. Bardzo fajnie te efekty wyglądają. E, dobra. Musimy inną broń skombinować. <gasps> Fuck, to był wróg. Ich nie odróżnią. Fuck, deadway. Dobra. Jeszcze raz. Ale efekty są dźwiękowe takie same jak w Call of Duty dwa. Nie wiem, czy to fajnie, czy źle.
Troszkę się dziwnie z niego strzela w tej grze. Nie wiem, czy to jakoś tak specjalnie, czy co. Kurczę. Jednak na tym treningu było troszeczkę łatwiej, wiecie? Mogłem sobie ta M P pięć wziąć, to tam leżała. Dobra, wezmę tego Akacza. G, G. What? Ja chcę tego Akacza wziąć. F, no biera F. Dobra, przeładowujemy. To jest, to jest mój, dobra. Ja nie odróżniam ich na razie. A ten okos mu odrzut, ty. Czaisz to. Nie widzi mnie. Ło, jaki fart. Fuck. Właśnie, granatami możemy walczyć. Dobra. E, mo może jakąś inną broń miał. Nie chcę Skorpiona. Skorpion jest moim zdaniem gorszy, jak na razie. Tylko co wiem, to to auto może wybuchnąć, jak mnie ponawalamy troszeczkę. A nie wydam marnowo ammo, bo patrzcie, jak mało już mam. I co my tu mamy zrobić? Co my tu mamy zrobić? No w ogóle jaka indziej, ile tu się cisna. Jakaś, nie wiem, kaj. Czyli snajperka. Jestem snajperem. Pę. Zakładam, że wszyscy tam to nasi wrogowie, nie? Ze snajperki mi chyba lepiej idzie. Bazuka mu! Ja by se tu zleciał, no, bo ja się, się zabija i raczej się zabija. Serio, ich tam tyle jest, a wy nie umiecie trafić? Oni coś tak dziwnie zaciągają po rusku. Może to są Ruscy, nie wiem. Ale zaciągają po rusku. Tu mamy iść. Czy tymi linkami się spuścić? Bez skojarzeń. Co ty robisz, debilu? Zaraz ci strzela w ten ryj, to obejrzysz.
I teraz się zacznie mordęga. I się spuszczą na linię bez skojarzeń. E, dobra. I nawalamy z biodra teraz. Może to nie jest za dobry pomysł. Trzeba skombinować inny karabin. To jest na pewno. E, Skorpion. No nie wiem, czy to taki dobry pomysł. Fucking bitchen. Lol, ja w to nie umiem grać. Czy to jest jakaś snajperka? M P pięć, dokładnie. Tego brakowało w Call of Duty mi teraz. Fuck, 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 do, do kąta. Dobre. Kurczę, oni mi nie, nie, nikogo nie dają zabić. Ja zabił może pora ludzi, no. Wow. A jakoś na tym treningu się inaczej z tych karabinów strzelało, bo... <gasps> Dom, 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 dom. Jezus, jaki fail. Hmm. Dobra. No, w końcu kogoś zabiłem. Ej, pomóż! Ale... Troszkę dziwnie mi się tak strzelo. Dobra, granat poszł. Żeby on mnie oberwał też. O Boże. Ale go słabo ciepłych. Dostał. Zaraz to snajperka mamy. Dobra. Ta snajperka zamienimy na... Aha! Zaraz wybuchnie. Dobra, i wezmę ten R P G. Te R P G, nie ten R P G. Jeszcze mamy C cztery na siódemce. Dobra, jednak chyba tym nie będziemy walczyć, tym będziemy walczyć. To jest spoczko. Dobra. Do Price'a. No. Ciśnij. No. Noktowizor pięknie. Nie pogłasu. Ale fajne to jest, fajny motyw. Bardzo fajnie mi się podoba.
Sasza, co ty tam godasz? Weźmiemy M dziewięć. Zamiast tego. Tak. Też mają noktowizory, nie godejcie. What the fuck. Dobra, tędy idziemy. Strasznie jasno. Nie podoba mi się to. Sobie, że jak to... Ło. Jak cimo, ty. Się dziwię, że nic nie widzą. Fuck, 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 fuck. Ale dobra, teraz się trochę przyczajemy. Co ty robisz mu? Zaś go bijesz.
Can you walk?
Dobra. Także myślę, że idzie zakończyć ten odcinek. No bo dobra, jeszcze chwileczka, w następnym save'ie kończymy. Dobra, wyłączymy sobie ten noktowizor, noktowizor. Przy następnym save'ie zakończymy se. Myślę, że to będzie całkiem ok. Do helikoptera powiadacie. Strasznie mi to niepłynnie chodzi, nie wiem czemu. Takie lagi jakby były internetu coś. A przecież to nie korzysta w ogóle z internetu. Dobra.
No, their invasion begins in a
No, zapisuj się gra. Także ja się już z wami wstępnie pożegnam. Zapraszam was na Facebooka. Eee, o, koniec misji. Także jeszcze obejrzymy ten filmik i kończymy z odcinkiem. Jeszcze chcę dzisiaj Minecrafta do was nagrać. No. I możecie napisać mi też w komentarzu, czy te filmiki zostawię. Po prostu jak to oglądacie, to napiszcie. Bo to jest do mnie bardzo ważne.
Marines, spotters have a possible fix on Al-Assad in a building at the west end of this town. We're gonna secure the perimeter and grab Al-Assad. Hoorah! Lock and load.
Mm, helikopterkami. Dobra. Także ja się z wami żegnam. Cześć, trzymajcie się. Na razie. Nowy karabin będziemy mieli. Fajnie. Dobra, cześć.